Aparat ucieczkowy DEZEGA Carbo sześćdziesiąt. Carbo sześćdziesiąt. Najbezpieczniejsze rozwiązanie. Aparat ucieczkowy Carbo sześćdziesiąt służy do ochrony układu oddechowego oraz oczu w czasie ucieczki. W zależności od preferencji aparat może być noszony na pasie w talii, w futerale lub bez, lub na ramieniu. W czasie użytkowania aparatu układ oddechowy i oczy użytkownika są odizolowane od otoczenia. Tworzy się wówczas zamknięty obieg oddechowy, w którym stale przepływa mieszanina gazów nadających się do oddychania. Aparat Carbo sześćdziesiąt spełnia wymagania norm europejskich, ukraińskich, indyjskich i australijskich. Zaleca się użycie pasa naramiennego i pasa biodrowego dla zapewnienia maksymalnej wygody codziennego użytkowania aparatu ucieczkowego Carbo sześćdziesiąt. Aparat Carbo sześćdziesiąt znacznie przewyższa podobne urządzenia pod względem parametrów technicznych. Flagowiec z linii aparatów ucieczkowych DEZEGA. Szlufki paska i stabilizatory umieszcza się na ściągalnych ogranicznikach, które ochraniają kasetę regeneracyjną aparatu ucieczkowego. Wymiana uszkodzonych szlufek na pasek oraz ograniczników nie wymaga zdejmowania górnej i dolnej pokrywy, ani manipulowania taśmą obejmującą i nakładką z plombą. Worek oddechowy z urządzeniem rozruchowym oraz pasek piersiowy umieszcza się pod pokrywą dolną. Po napełnieniu worka nadmiar tlenu jest usuwany do atmosfery przez zawór nadmiarowy, znajdujący się w chronionym miejscu w górnej części worka oddechowego. Pod pokrywą górną znajdują się przewód oddechowy, ustnik, zacisk nosowy oraz pasek na szyję z klamrą do szybkiego wypinania. Dodatkowo w skład wyposażenia aparatu ucieczkowego Carbo sześćdziesiąt wchodzą okulary ochronne z powłoką zapobiegającą parowaniu, osłona termiczna oraz opcjonalnie wskaźniki wilgotności. Przed codziennym użyciem aparatu ucieczkowego należy się upewnić, że taśma obejmująca i dźwignia blokady znajdują się na swoim miejscu i nie są uszkodzone. Pokrywy, kaseta i obudowa nie są uszkodzone, pęknięte ani dziurawe. Stabilizatory można przesuwać. Taśma obejmująca, ograniczniki i stabilizatory nie są uszkodzone. Urządzenie jest oczyszczone z pyłu węglowego. Wskaźniki wilgoci nie zmieniły koloru na różowy. Aparat ucieczkowy Carbo sześćdziesiąt jest opcjonalnie wyposażony we wskaźniki wilgoci zmieniające kolor. Kolor niebieski oznacza normalne działanie urządzenia.
Kolor różowy wskaźnika wilgoci nie oznacza, że aparat jest niezdatny do użytku, ale wskazuje na konieczność wykonania testu szczelności z użyciem urządzenia CarboFit czterysta. Urządzenie to należy także wykorzystywać do przeprowadzania kontroli okresowych. Aparat, który nie przeszedł pomyślnie testu szczelności, należy natychmiast wycofać z obiegu. Procedura użycia Carbo sześćdziesiąt obejmuje następujące czynności. Krok pierwszy. Wstrzymać oddech. Zdjąć kask ochronny z lampą. Umieścić aparat Carbo sześćdziesiąt przed sobą. W przypadku korzystania z futerału otworzyć futerał i wyjąć z niego aparat ucieczkowy. Zdjąć nakładkę, aby uruchomić urządzenie rozruchowe. Krok drugi. Odrzucić na bok taśmę obejmującą. Zdjąć i odrzucić na bok pokrywę dolną i górną. Worek oddechowy zacznie napełniać się tlenem, począwszy od urządzenia rozruchowego. Krok trzeci. Nałożyć pasek na szyję. Krok czwarty. W przypadku aparatu noszonego w pasie bez futerału i na ramionach wyjąć stabilizatory, usunąć szlufki paska. Krok piąty. Lewą ręką unieść i odciągnąć obudowę aparatu na bok i pociągnąć do góry wolny koniec paska na szyję. Pociągnąć za wymiennik ciepła. Włożyć ustnik, nałożyć zacisk na nos. Układ oddechowy użytkownika jest odizolowany od otoczenia. Krok szósty. Rozłożyć ochronę termiczną między obudową a korpusem. Krok siódmy. W razie potrzeby założyć okulary ochronne. Krok ósmy. Wyregulować pasek na szyję w taki sposób, aby aparat znalazł się w wygodnej pozycji. Przewód oddechowy powinien mieć kształt litery S. Jeśli aparat ucieczkowy noszony jest na ramionach, odciągnąć pasek naramienny. Krok dziewiąty. Zachować spokój. Miejsce zagrożenia należy opuścić miarowym krokiem. Ważne! Stopniowe nagrzewanie się korpusu aparatu podczas oddychania jest objawem normalnego działania aparatu.
Aparat został przemyślany w najmniejszym szczególe. Po pierwsze, wygoda przed użyciem i w trakcie użycia. Dzięki optymalnemu umiejscowieniu środka ciężkości blisko użytkownika, ergonomicznemu kształtowi i unowocześnionej konstrukcji stabilizatorów i paska. Po drugie, znaczna redukcja temperatury wdychanego gazu oraz oporu oddechowego. Po trzecie, uruchomienie automatycznego urządzenia rozruchowego natychmiast po otwarciu aparatu oraz minimalizacja ryzyka utraty tlenu dzięki odpowiedniej konstrukcji systemu oddechowego. Po czwarte, łatwość zakładania, użytkowania i konserwacji. Ryzyko zsunięcia się i uszkodzenia aparatu jest zminimalizowane dzięki procedurze użycia. Po piąte, łatwa do samodzielnego wykonania wymiana ograniczników, stabilizatorów i szlufek paska bez konieczności kontaktowania się z centrum serwisowym. Po szóste, wskaźniki wilgoci wyposażone w pasek kontrolny umożliwiający jednoznaczne określenie zmiany koloru. Zabrania się przechowywania i pozostawiania aparatów w pobliżu urządzeń emitujących ciepło, mycia aparatów wodą oraz używania ich jako oparcia i siadania na nich. Po założeniu aparatu Carbo sześćdziesiąt nie wolno wyjmować ustnika z ust ani zdejmować zacisku nosowego przed dotarciem w bezpieczne miejsce. Rozmawiać z ustnikiem w ustach aż do czasu wyjścia na świeże powietrze. Ponownie używać aparatu ucieczkowego. W celu trenowania użycia aparatu, oddychania i opuszczania miejsca zagrożenia z wykorzystaniem aparatu Carbo sześćdziesiąt należy skorzystać z materiałów szkoleniowych, w tym plakatów i nagrań wideo. Zapraszamy do zapoznania się z katalogiem produktów DEZEGA dostępnym na stronie dezega kropka com. Dodatkowe informacje można uzyskać pod adresem info małpa dezega kropka com.